Cześć, witajcie, tutaj Kamil. Witam was w pierwszym odcinku Sons of the Forest. Może kiedyś będziemy na stałe nagrywać, nie wiem, zobaczymy. Wejdziemy sobie na mój główny świat, spróbujemy zbudować dzisiaj mur. Może nam kanibale nie przeszkodzą, lecz to się okaże. Świat jest, jak widać, dość mocno rozwinięty, 130 dni już na nim przetrwałem ponad. Więc zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Pierwszy film, nie ukrywam, będzie ciekawie. Się troszkę przesuniemy z tą klawiaturką. Powiedzmy, że w miarę tak. O. Także jesteśmy na moim świecie. Troszkę za głośno słuchawki, trzeba jeszcze ich przyciszyć. O. Tam nie, pójdziemy od razu sobie w zasadzie do budowy. Mniej więcej 15-20 minut nagramy, nie więcej. Julia, jak widać, chodzi. Z królikiem do nas przyszła. Bardzo dziękujemy. Na wstępie sobie weźmiemy króliczka. 208 kłód drewna potrzebne. Nie wiem, ile dzisiaj zbierzemy, zobaczymy. Będziemy zbierać pewnie z tego tutaj lasu i powoli wkładać tam do tych całych murków. Bo niestety najazdy tu potrafią być niezłe w tym całym lesie i mojej bazie. A ten już zmachany, standardowo. Damy mu się coś napić. Co tu się stanęło? Delikatnie, bo za długo przytrzymałem. Pićku, jak widać, ekwipunek dość mocno już zapełniony. Siekierki, toporki, kości, czaszki, akumulatory. Tutaj tego wszystkiego pełno. Jakieś wódki, garki, radia, wszystko. Piła. Ścinam siekierą, bo jest szybciej niż to piłą. Ta piła to jest troszkę mówiąc kaleczna. Ale spróbujemy dzisiaj siekierką. Dobra, pan napity. Spać mu się nie chce, więc lecimy. Tnij, tnij, to tnij, to panie, tnij to. Nie ma co się ciągać. Ogólnie baza tak wygląda. Zbudowana przeze mnie i przez mojego kolegę. Także no, dość duże fortyfikacje powstały, całe to wszystko, a tam na górze jest wioska, tam jak jest róg siekierki, pod 208. Także jesteśmy koło samej wioski. Tych debili, co prawda. To prawda. Gram na najwyższych ustawieniach, jakby ktoś pytał. Karta graficzna, którą aktualnie posiadam, RTX 4070 Ti od Zotaca. Procesorek i siódemeczka 14. 14700 KF dokładnie. Czego on się staczył do tyłu? Już zmachany.
Ale tutaj to jest norma. I on jest wiecznie zmachany. Drzewko to sobie zetniemy, żeby nie starczało na środku. Myślę, że tak zetniemy po 5-6 drzew i będziemy wkładać, żeby nam nie poznikały. Bo tu często gęsto lubią drzewa znikać same po prostu tego od siebie. Wkładamy oczywiście na pałę, gdzie popadnie. Nie ma to najmniejszego znaczenia, wszystko trzeba i tak i tak zrobić. No, dawaj, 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 tylko to trochę tak to ciulowo się włożyło. Powiedzmy, że takimi będziemy... No, co on robi? Nie wiem. To już się wszystko jak widać, turla wszędzie. Także no niestety, tak to bywa w tej grze, że się nam lubią te kłody wszędzie rozlatywać. Zaraz to podjedziemy sankami, bo to widzę będzie trwało 100 lat. Ciepanie po dwie. Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. Drugi raz tego nagrywać nie będę i wysadzać w powietrze. No, przez projekt to przecież nie przejdziemy. Weźmiemy sobie sanki, wywalimy te kamienie. Tam do wody niech lecą, cholerę. Dobra. Zbieramy całe sanki i potem będziemy to wkładać pewnie, bo to takie dziecinada pojedynczo. No, jedź, jedź, jedź tymi sankami. Co to jakieś takie dzisiaj? Dobra, pach, pach. Nie wiem, ile te sanki mają w sumie pojemności. Chyba jeszcze dwie wejdą. Może jeszcze jedna? O, pięknie.
Mhm.
No to inaczej, nie będziemy tego kopać, tylko to po prostu popchamy. Tak o, będzie szybciej. No, panie, wsadź to pan tutaj. Dziękuję. Niestety przy tych najazdach, które teraz się tutaj zdarzały, mam nadzieję, że mur wytrzyma, aczkolwiek wątpię. Także zobaczymy, jak będzie też z oglądalnością, to postaram się zrobić drugi odcinek. Aktualnie mam wakacje, że może się coś uda jeszcze nagrać, jak będą jakieś łapeczki do góry, mile widziane, nie ukrywam, że nie. Bardzo bym się ucieszył, jakby coś się pojawiło. Jestem początkujący na YouTubie. Mam coś 6 czy 7 filmów na kanale, aczkolwiek są nie o tematyce gamingowej. Kto zainteresowany, polecam wejść na kanał, można zobaczyć, pooglądać, co tam jest. Shopy.
Mam nadzieję też, że tej klawiatury za bardzo nie słychać, jak po niej klikam. Bo jest dość blisko mikrofon koło klawiaturki, więc może być czasami to słyszalne. Nie ukrywam, że nie. Ale poleciało cudownie. Dobra. No pchaj, pchaj, pchaj to tam na dół. Co tam się zablokowało? Jeszcze. A nie. Czasami jest tak tępe. Teraz jedzie, a przedtem... Dziwne. Jakieś lagi dostało. Ale ta gra czasami ma swoje dziwne odchyły, tak jak było aktualnie widać, że ja nie klikam nic, a on sobie dalej idzie. Jakiegoś pędu nam nabrał. Oni tędy będą przeskakiwać, coś mi się tak wydaje. Trzeba będzie też to obgrodzić jakoś. Troszkę to takie było nierozważne zaprojektowanie z mojej strony, ale to pewnie będzie trzeba poprawić. No. Dobra. Jeszcze tylko i aż 176 bali. No, co ty robisz? Co ty robisz? Durniu, co ty robisz? Weź to daj tam normalnie i nie lataj samemu. Pięknie jest. No, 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 no i co? No i co? No ja w tym momencie nie zaklikałem klawiszy, nie dotykałem, a ten pcha te sanki, nie wiadomo gdzie i po co. Jakiś taki buget to było. Abaż. No nie gadaj, że to się tam potoczyło, chadasz tam na koniec. Ludzie drodzy. Dawaj, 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 mi się pchaj, to pcha sanki do góry, pchaj. Jezus, ale mnie denerwuje, to zbierz trzy druty, zbierz patyki. Tam stoi projekt niedokończony i teraz to tylko przeszkadza. I tu jeszcze były te deski? Nie, tyle. Trzeba nakosić nowych. Nie ma debili? Nie ma, można ciąć. No, dawaj, dawaj mi się tnij. Nie ma co się ociągać, trzeba ciąć. Poszło ładnie na dół, tylko żeby to zaraz nie rozwaliło tego płotu. Pięknie. Śnieg we włosach. No, trzeba coś chyba zaraz żryć dać, bo on coś taki niepociumany trochę dzisiaj. Tnie to jakby chciało, nie mógł.
Jezus, tak tnij to po ludzku. Się obaliło normalnie, niech ci diabli wezmą. Dobra, zeżar tego batona. Muszę sobie troszkę DPI myszki zmniejszyć. Troszkę za szybko. Ona reaguje mi tutaj. O, powiedzmy, że teraz jest optymalnie. O kurwa, co tam się z tyłu dzieje? Się zaczyna. Jezus, jak on się telepie z tego zimna. Pa co robi, pa co robi. Debil, no debil. O kurwa. Virgilia zaraz ich pozbędzie się pewnie szybko. Żryj ten ołów. Mam nadzieję, że amunicji mam wystarczająco tutaj w plecaczku, bo jak nie, to trzeba będzie pójść do magazynu pewnie. Łe. O, nawet doleciał, dziwne, bo niekiedy nie chcę dolać. Ty, no już spierdolili ten płot, no nie gadaj, no bez jaj, to takie to... Jak to ma tak wyglądać, to ja pierniczę. A co ja to poprawię, to to będzie rozwalono, to bez jaj. No, rozpieprzyli i poszli, no. Co robisz, dałnie, co robisz? Przestań w to bić, co ci ten drewno zrobiło. Tego zastrzeliła bardzo dobrze. No to jak to tak ma wyglądać, to na sermater. Teraz dostanie kulkę w łeb i będzie miał. Ta kusza ma bardzo dobry damage. Już? Poszli? Super. Teraz zrobimy szybkie utylizację śmieci. A mianowicie trzeba będzie pozbyć się tego, żeby tutaj to nie wabiło innych debili. Ten dalej lata, lata, będzie latał teraz. Jedno się pozbywamy już. Dobra. Pana się tak samo pozbędziemy w taki sposób. I jeszcze tu gdzieś leżał ten ośrób. Też się go trzeba będzie pozbyć na kostki.
No, weź tam do góry. Ty co, durniu skończony, mendo głupia, małpo. Gdzie on kurwa jest? No idziesz tu, czy będziesz tak latał durnowaty w tej we w te? Bo ja mam zamiar ten płot skończyć szybko, a nie zamiast się pieprzyć cały Boży dzień. Gdzie on poleciał? Schowaj tą latarkę. Chuj. Ten pistolet trzeba będzie sobie wziąć na wyposażenie, na przykład na dziewiątkę sobie wrzucimy, żeby szybko było pod szybkim klawiszem, bo to... Damy głośniej, żebym cokolwiek słyszał, kiedy oni idą. No. Mieczek durnowaty. Przedtem dobrze, że ich zobaczyłem, bo by było ciekawie, jakby przylecieli z bliska. Bym się pewnie wydarł, jest prawie 11 w nocy. Ile jeszcze? Jeszcze wejdą na spokojnie, a tu jeszcze jakiś jeden złom leży. Bez jaj, nie chcemy tego ćwiartować, tylko to trzeba spalić po prostu i tyle. Deski to też czasami nie chcą latać tak. Się przestraszyłem tego krzyża. No weź to tam. Daj normalnie. No co robisz? Mam nadzieję, że mi te sanki nie wsiąkną w ziemię. Tak jak kiedyś zrobiły. W tym praktycznie miejscu bliskim. Najpierw pozbieramy. Czekajcie, da się tak? No nie da się tak niestety, rzucając pod klawiszem G. Trzeba to włożyć za pomocą E. Ale dobra, no wsadzimy to poręcznie. Czy po prostu to wsadzimy ręcznie, a nawet nie poręcznie. Poręcznie się nie da raczej wsadzić. Biegaj, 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 panie, biegaj. Którą mamy godzinę? 11 w nocy równo. To jeszcze parę minut sobie nagramy. Nie pisać mi tu teraz, nie przeszkadzać mi przecież. Nagrywam. Mogliście teraz słyszeć, jak położyłem telefon na biurko? No. Tą skałę trzeba będzie dać inaczej chyba. Ten mur za tą skałą jeszcze drugi, bo mi się coś wydaje, że to będzie. Tak jak mówiłem, i tutaj też trzeba dokończyć tu, bo tu też jeszcze jest kawałek do narobienia, bo tędy te debile też potrafią wchodzić tam. Przez tą wodę. Myślę, że obtoczymy tą bazę całą w koło, bo to nie będzie innej opcji. Noc się zrobiła. Ciemno jak zwykle, zimno, norma.
No i już się zaczyna, już się zaczyna. Cały mój kurwa kosmos. A nie. No co se machasz, no. Wiecie, bo ten jest zmachany przecież. No biegnij, kurwa, biegnij. Miałeś przepisane wyciągnąć ręcznie, no. Nie trzeba ci tego było. W tej wodzie nie spalisz się raczej. To cię dam i trzeba cię będzie tutaj zutylizować. Czy ja mam tą latarkę przytegowaną? Nie. Damy ją na ósemkę, powiedzmy. Dziewiątka, ósemka, zero powinna być lotnia. Tak, gra pięknie. Dobra, pozbędziemy się tych śmieci. No i co? Pozbędziemy się tych śmieci, powiedziałem. Dobra. Pięknie. Neczka. Aby czy te patafiany już tu chodzą? Mam nadzieję, że nie, bo chcę iść spać. No, oni raczej nam spać w nocy nie dadzą. No. Zbudujemy, powiedzmy, to jedno przęsło. No. Przejdę na tą stronę w ten sposób. Pięknie. Co robisz? Wejdź tam na tą półkę. Pokażę wam teraz bazę, powiedzmy jeszcze. Że co tutaj mamy? Taki ogródeczek zadaszony. Kilkanaście doniczek. Tutaj też jakieś doniczki są. Tutaj dość obszerny magazyn. Się ogrzejemy do tej lampy, bo temu jest przecież zimno. On wiecznie jest zmarznięty. No, ogrzej się trochę. Dziękuję. Taki sobie magazynik. To jakieś amunicje, taśmy, bomby, różne dziwne rzeczy, strzały. Pancerz nawet mam, nawet nie widziałem. Zegarki, wódki. Jakieś szmaty, drukarki, żywica, tlen. Może sporo, sporo tutaj tego badziewia. Na górę, co na górze? Na górze mamy... Co na górze mamy? Co ty robisz? Na górze mamy do skakania, nawet co to możemy naprawić. Skakać teraz nie będziemy raczej, bo jest ciemno. I za wiele by nie było widać nic. Tu jakaś taka elektrownia. Dość fajne to jest, wymyśliłem, z takimi żaróweczkami. Można sobie włączyć, wyłączyć ogólnie. Tu do żarcia jakieś takie suszarki na możemy powiesić, bo tu mam trochę, żeby zaraz się nie skiepściło nam. Dobra, pięknie. No, co ty robisz? To jest gotowe? No na pewno nie jest gotowe. Jakiś buk. Tu nie wiem, co tu było, bo coś tu brakuje mi w tym momencie. Trzeba by... Aha, wiem, co tam było. Tam była miska na wodę, ta z tego żółwia, skorupy. Stolik. Wyjście. Taki, można powiedzieć, główny hol tutaj na całe to. Tam na krzyż można popatrzeć, na całe to poletko. Nagrywa się, nagrywa się, dobra. Się przestraszyłem, że się nie nagrywa. Wejście, jaki piękny księżyc. Jakaś skóra, jakieś krzesło, czaszki.
Także w miarę okienko. Takie fajne. Tutaj z tej strony łódka. Miało być tu takie zejście, ale go nie ma i nie wiem, czy będzie kiedykolwiek. Łódka. Idąc dalej, bo chyba tu nie byliśmy. Tu balkonik. Taki se. Tutaj wyjście do strony tamtej. Tutaj jest powrotem, jesteśmy w tym samym miejscu w sumie, no tak. I wyjście do wieżyczki. Pójdziemy pierwszy w sumie na górę tej wieżyczki, zobaczymy, co tam jest. W sensie zobaczymy, pokażę wam, bo ja wiem, co tam jest. A mianowicie jest tu takie miejsce, jakby te debile przyszły, to można do nich strzelać. Aczkolwiek jak teraz Virgilia ma broń, którą ja zawsze miałem, czyli shotguna i pistolet, to ona się tym zajmuje w sumie. Bo ja to tego nie muszę się tym zajmować. I tutaj mamy takie łóżeczko. Może co, zrobimy sobie, zapiszemy grę E. 133 dni, tu jakiś świacik testowy, tu kopia tego świata, więc zapiszemy w sumie tu, tak. I próbujemy robić Z i będziemy na tym chyba dzisiaj kończyć. Jak zwykle nie na żarty, nie napity, no to co żremy sobie przykładowo, co byśmy sobie zażarli. Pijemy z energetyczka, tej dżerka sobie pijemy. Dobra, napojony. I zjemy sobie, co my tu mamy do zjedzenia, na przykład ramena. Na sucho, czemuż by nie. Ale zjadł fest. Naprawdę nie ma nic do żarcia, trzeba będzie się coś upolować, bo tam to się suszy. A zżryj tą konserwę. Pięknie. Także co, zobaczymy jeszcze, mogę w sumie wam pokazać, co mogę wam pokazać. W sumie tyle mogę wam pokazać, tylko na tą łódkę jeszcze możemy się przejść. Idziemy tędy. Do zimnej wody z rana. Jak łódka, jak tratwa zwykła taka. Tutaj na półwyspie, nie wiem, coś takiego znalazłem tutaj w tych notatkach całych. To będzie chyba... Gdzie to było? W sumie, bo nawet nie pamiętam już, bo dawno nie grałem. Tu gdzieś to było. Takie coś, nawet nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. To jest chyba coś z tym salafitem się to topi, czy coś takiego się tam robi. Jakieś piękne łóżko z anteną do telewizji. No to widzicie ten kursor, dobra. Tu jakiś grób chyba. Tu w sumie nie wiem, co to nawet jest. I to do lotni, bardzo przydatne. Zamykamy to.
Murek ogólnie zrobiłem tutaj headaż po wodę, żeby te debile nie były w stanie tędy wejść, bo potrafią tak wejść po wodzie. Jeśli nie mogę pokazać, bo schowam siekierkę w sumie, że tędy już tam potrafią wchodzić. Także do samej wody to zrobiłem. Myślę, że skończymy tylko te deski, co tam są, i będziemy kończyć dzisiaj. 22 minuty, tak akuratnie tak do 25 dobijemy. Zdawało mi się, któryś tam się dar. Tu takie o cosium, nie wiem nawet co to jest, zrobiłem dla ozdoby w tym kącie. A my się skończymy se to i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Nie ma sensu dłużej. O. Dobra. Pięknie. I co to było? Tutaj gdzieś. Pięknie, pięknie. No, idź do... To jest Virgilia, czy to jest debil? Virgilia, dobra. Wiesz pan, te deski, tam tymi sankami nawet nie wjeżdżam, bo te sanki tam potrafią różne dziwne rzeczy zrobić ze sobą. Mianowicie polecieć nawet gdzieś do góry i z tymi deskami wsiąknąć, nie wiadomo gdzie. No, wejdź na te gówna. Co ona tutaj niesie? Ciekawe skąd ona te maliny wzięła, no ale dobra. Zżremy se od razu. Ostatni, no. Wziąłeś? Co ty kurwa robisz? Wziąłeś, dobra. No jeszcze jedna będzie. No wsadź tam, powiedziałem. Dobra, jeszcze jedną będzie trzeba przynieść. Myślę, że na dzisiaj skończymy. Że raczej od nowa gry na razie zaczynać nie będziemy. Będziemy kontynuować na tym świecie rozgrywkę. To tu takie trochę no do dupy, no ale no powiedzmy, że jakoś będzie. Najwyżej się siatkę elektryczną tam ciepnie od tego panelu, od krzyża i będzie git. To by się bramę w sumie przydało zrobić, to tylko tą bramę. I akurat nie będzie końcówka filmu. Pyk. Tylko czekajcie, w którą stronę to gówno się będzie nam otwierało? Tu czy tu? Tu damy. Jeszcze to zobaczę od tamtej strony, żeby to było po ludzku. Chociaż no nie no, no jak no, po skałach będziemy skakać chyba, że tu. Nie, nie będziemy tu robić żadnej bramy, bo to do dupy będzie w tym miejscu w sumie. Że tylko te saneczki sobie opróżnimy i kończymy na dzisiaj. Wiem, przeciągam ten film już praktycznie 10 minut o tym gadam, że będziemy kończyć, ale mam zajebistą wenę na grę. No, pchaj to do przodu. Dobra, cyk, cyk. Wpieprz to tutaj.
Ale to zrobił. Dobra, niech będzie. Nieźle. Nieźle się poturlało, no ale dobra. Uznajmy, że niech się turla, gdzie se chce. Jak teraz bym wyłączył grę, to to by gdzieś znikło. Idź stamtąd. No mówię idź stamtąd, no bo chcę to położyć. Pięknie. Idziemy sobie tutaj, powiedzmy tak, o. Także co, z tego miejsca żegna się z wami Kamil. I co, kończymy. Na dzisiaj zobaczymy, kiedy będzie następny odcinek. Zobaczymy w sumie, jak ten się przyjmie. Więc co, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!